Cięga wyjścia rozdział 26. Uczynisz też przybytek z dziesięciu zasłon ze skręconego bisioru, z błękitnej tkaniny oraz z purpury i karmazynu, na których wyhaftujesz herobinę. Długość jednej zasłony ma wynosić 28 łokci, a szerokość jednej zasłony 4 łokcie, wszystkie zasłony będą miały jednakowe wymiary. Pięć zasłon będzie spiętych jedna z drugą. Także drugie pięć zasłon będzie spiętych jedna z drugą. I uczynisz błękitne pętle na brzegu jednej zasłony, gdzie skraje mają się spinać. Uczynisz je też na brzegu drugiej zasłony, gdzie skraje mają się spinać. Pięćdziesiąt pętli uczynisz na jednej zasłonie i pięćdziesiąt pętli uczynisz na brzegu drugiej zasłony w miejscu, gdzie ma być spięta z drugą hen będą jedna naprzeciw drugiej uczynisz też 50 złotych haczyków i złączysz jedną zasłonę z drugą tymi haczykami i tak przybytek będzie stanowił jedną całość uczynisz też zasłony z koziej sierści do przykrycia przybytku z wierzchu uczynisz jedenaście takich zasłon długość jednej zasłony ma wynosić 30 łokci a szerokość jednej zasłony cztery łokcie Wszystkie 11 zasłon będzie mieć jednakowe wymiary. I zepniesz 5 zasłon osobno, a 6 zasłon osobno, szóstą zasłonę złożysz we dwoje na przodzie namiotu. Uczynisz też 50 pętli na brzegu jednej zasłony, na końcu gdzie ma być spięta, i 50 pętli z brzegu drugiej zasłony do spinania drugiego brzegu. Uczynisz też 50 miedzianych haczyków i włożysz haczyki w pętle. I zepniesz namiot, aby stanowił jedną całość. A część, która zbywa z zasłon namiotu, to jest pozostała połowa zasłony, będzie zwisać z tyłu przybytku. A łokieć z jednej i łokieć z drugiej strony, który zbywa z długości zasłon namiotu, będzie wisiał po obu stronach przybytku, po jednej i drugiej, żeby go okrywać. Uczynisz też przykrycie na namiot ze skór baranich farbowanych na czerwono i przykrycie ze skór borsuczych na wierzch. Uczynisz też do przybytku prosto stojące deski z drewna akacjowego. Długość jednej deski ma wynosić dziesięć łokci, a szerokość jednej deski półtora łokcia. Jedna deska będzie miała dwa czopy, ułożone jeden naprzeciw drugiego. Tak uczynisz przy wszystkich deskach przybytku. Uczynisz więc deski do przybytku. 20 desek na stronę południową ku południu. Uczynisz też 40 srebrnych podstawek pod tych 20 desek. Dwie podstawki pod jedną deskę do dwóch jej czopów. Także do drugiej deski dwie podstawki do dwóch jej czopów. Na drugim boku przybytku od strony północnej uczynisz 20 desek. A do nich czterdzieści srebrnych podstawek dwie podstawki pod jedną deskę i dwie podstawki pod drugą deskę. A na zachodnią stronę przybytku uczynisz sześć desek. Uczynisz dwie deski jako narożniki przybytku po obydwu stronach. Będą one złączone od spodu, będą także złączone u góry do jednego pierścienia. Tak będzie przy tych obu będą dla dwóch narożników i tak będzie osiem desek. A ich srebrnych podstawek 16, dwie podstawki pod jedną deską i dwie podstawki pod drugą deską. Uczynisz też drążki z drewna akacjowego. Będzie ich pięć do desek jednej strony przybytku. Pięć także drążków do desek drugiej strony przybytku, a także pięć drążków do desek zachodniej strony przybytku. Środkowy drążek w połowie wysokości desek będzie przechodzić od jednego końca do drugiego. Deski przykryjesz złotem i uczynisz do nich złote pierścienie, przez które mają przechodzić drążki. Drążki też pokryjesz złotem. Wystawisz więc przybytek według wzoru, który ci ukazano na górze. Uczynisz też zasłonę z błękitnej tkaniny, purpury, karmazynu i skręconego bisioru. Na niej wyhaftujesz cherubiny i zawiesisz ją na czterech słupach z drewna akacjowego pokrytych złotem. Ich haki też będą złote, stojących na czterech srebrnych podstawkach. A zasłonę zawiesisz na haczykach i wniesiesz za zasłonę argę świadectwa, a ta zasłona będzie oddzielać Wam miejsce święte od Najświętszego. Położysz też przełogalnię na arce świadectwa w miejscu najświętszym, a przed zasłoną postawisz stół, a naprzeciw stołu po południowej stronie przybytku świecznik. A stół postawisz po stronie północnej. Uczynisz też do wejścia namiotu zasłonę z błękitnej tkaniny, purpury, karmazynu i skręconego bisioru, haftowaną. A do tej zasłony uczynisz pięć słupów z drewna akacjowego, które pokryjesz złotem, a ich haki będą złote. I ulejesz do nich pięć miedzianych podstawek.